Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Brankers, to kolejny odcinek na tym kanale, dzisiaj kolejny odcinek z kariery najgorszego skoczka w FineSkiJumping, a dzisiaj czas na Mistrzostwa Świata w Lillehammer. Rozpoczniemy konkursem na normalnej skoczni, zakończymy to konkursem drużynowym na dużej skoczni. To będą na razie, to będzie jeden z najkrótszych odcinków, no bo będziemy mieli tylko trzy konkursy, zawsze mieliśmy cztery, no w ostatnim odcinku było pięć konkursów. I cóż, mam nadzieję, że będzie dobrze. Mistrz w klasyfikacji generalnej jesteśmy na piętnastym miejscu. No niestety nie udało mi się tak zrobić, żeby te, żeby te konkursy były włączane do klasyfikacji generalnej, ale niech będzie. Czas na konkurs Lillehammer H S dziewięćdziesiąt osiem. I jakoś nie lubię tej skoczni, bo nawet gdy się idealnie wybije, to i tak trudno mi tutaj wylądować, więc yy, na punkt K, ale dobra. Mam nadzieję, że to się uda. Czas na konkurs Mistrza Świata. Ja bardziej bym tutaj rozpatrywał szansę na mistrzostwa e, na tej dużej skoczni, no bo tutaj będę miał duże szanse. Też pozmieniłem troszeczkę drużynówki na te Mistrzostwa Świata, no bo jednak były troszeczkę słabo. O kurde! sto dwa i pół metra trzeba skoczyć. Ja może sobie ustawię tu... O matko, co się stało? Ej! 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 Nie, nie, zostałem oszukany. Jeszcze kolejna, no. Teraz widzicie, co się stało. Teraz mogę powiedzieć sobie, no to nie fair, bo jeszcze raz sobie robisz, ale no... Nawet gdybym, nawet dobra, jeżeli teraz źle skoczę, no to teraz nie będę przerywał, ale no widzieliście, co, co się teraz stało. Zmieniłem kamerę, a mi się pokazało na skoczka. I po prostu nie wiedziałem, kiedy wystartować. No sami widzieliście. Mam nadzieję, że mnie docenicie. Jeżeli zdobędę medal, no to przepraszam bardzo, ale no musi być jakoś fair, że, że co, bo kurde macie, to mnie po prostu zmieniło kamerę. I co, no to nie był dobry skok, to nie był dobry skok, nie wiadomo, czy będę w ogóle w drugiej serii. czterdzieste drugie miejsce, no to nie ma mnie. Myślałem, że to może być jakaś odległość. Patrzcie, osiemdziesiąt osiem i pół skaczą. No ale dobra, no to pewnie to był ostatni skok na tej normalnej skoczni. Więc widać, że nawet ten skok nic nie dał. Tak jest. Wygrywa kwalifikację Dawid Ziegler, sto dwa metry. No, tego ja się jednak bardziej spodziewałem, że się nie zakwalifikuje. pięćdziesiąte szóste miejsce, ale bardziej ja będę rozpatrywał tę dużą skocznię w Lillehammer, bo tutaj mam szansę wygrać. Ale dobra, popatrzmy, kto wygra pierwszą serię konkursową. A obecnym mistrzem świata na razie będzie...
Jan Barnbeck, sto jeden metrów! Ale tylko trzy dziesiąte punktu straty do Kacpra Juroszka. Czy Kacper zaatakuje? Ale też jedna dziesiąta y, Moritza Bera straty, więc uj, podium będzie bardzo ciekawe. I kto stanie na podium Mistrzostw Świata na normalnej skoczni? Uwaga! Wow! Tymoteusz Cienciała, drugi Kacper Juroszek, trzeci Jan Barnbeck. No Barnbeck nie wytrzymał presji. Mistrzem świata na normalnej skoczni jest Tymoteusz Cienciała. I mamy dublet na podium Polski. No to pięknie, no pięknie będzie nam się zapowiadała ta drużynówka na dużej skoczni. Ale dobra. Czas przejść do konkursu indywidualnego na dużej skoczni. Czyli konkurs indywidualny. Mam nadzieję, że tutaj będzie ok. No zobaczę klasyfikację generalną, bo muszę... No spadłem, ale mam minimalną stratę do Filipa Aschenwalda. Cóż, przechodzimy do konkursu indywidualnego. Mistrzostw świata w Lillehammer na skoczni H S o punkcie konstrukcyjnym sto dwadzieścia trzy, a H S sto czterdzieści. I wieje w plecy, wieje w plecy. Mówiąc, za chwilę będę musiał zmienić kamerę, ale dobra, popatrzmy. Kto będzie liderem w tych skokach przede mną, bo to są oczywiście kwalifikacje. I na razie liderem, no już zaczynam skakać sto trzydzieści. sto trzydzieści trzy metry Daniel Grander. Uuu, Daniel Grander, no nawet dobrze się spisał. I teraz może skoczyć. No mam, ojeju, jak mocno wieje, ale dobra. Nie! No nie, no to jest jakiś skandal. Ja przepraszam bardzo, to jest jakiś skandal, że ja po prostu nie umiem skakać. To jest jakiś po prostu skandal. No to szybko będzie ten film, naprawdę będzie szybciutki. Aż mi się zmieniła kamera. No to trzeba liczyć tylko na drużynówkę. Po prostu to jest jedyne, co można na to liczyć. Nie, po prostu ja przepraszam bardzo, jestem wściekły. Nie wiem, co mam zrobić, żeby daleko skakać. No po prostu sam nie wiem. Zobaczymy, no kto zostanie na razie obecnym mistrzem świata. Mistrzem świata obecnym jest Tymoteusz Cienciała. Czyżby duplet? No zobaczymy, a dwa punkty przewagi nad Jarosławem Kleczkiem. No musiałby słabo skoczyć. Zobaczymy, kto dostaje mistrzem świata. I Tymoteusz Cienciała ma dublet. Jest podwójnym mistrzem świata i na normalnej skoczni, i na dużej. Artti Aigro! Wicemistrzem świata. No to jest... Nie wiem, czy, czy tak dobrze skacze Artti Aigro, ale no troszeczkę to sensacyjne. Jarosław Kleczek trzeci, czyli mieliśmy na normalnej skoczni mieliśmy polskie podium, teraz estońskie podium. Ale dobra, ostatnia moja nadzieja, czyli konkurs drużynowy. Mam nadzieję, że przynajmniej tutaj będzie dobrze.
Ehm, mam nadzieję, że tutaj przynajmniej zdobędę medal. Ja nie zepsuję tych skoków. Rozpoczynamy konkurs drużynowy w Lillehammer o Mistrzostwo Świata drużynowe. Będziemy skakać jako chyba ostatni, bo my jesteśmy liderami Pucharu Narodów, więc powinniśmy skakać jako ostatni. Ciekawe, czy znowu zepsuję swoje skoki. Dobra, popatrzmy. Tak jest. Nie, nie, nie będziemy skakać ostatni, będziemy przedostatni skakać. No to popatrzmy. No rozpoczynamy. Mam nadzieję, że teraz się zrehabilituję i będę skakał daleko. Tak, pewnie teraz wszyscy Polacy przed telewizorami myślą, że Brankers wyląduje na buli. Ale tak się nie stanie, bo to jest kapitalny skok! Szkoda, że tak nie było w konkursie indywidualnym sto czterdzieści sześć i pół i Brankers daje prowadzenie Polakom. Będziemy chyba liderami. Będziemy, powinniśmy nawet zostać liderami. Tak, no to, to musi być pewne. No Konstantin Schmidt nie ma, nie ma szans. Jak muszę sobie zobaczyć, bo troszeczkę tam zmiany zrobiłem. I czy jest Andrzej Stękała? Nie ma Andrzeja Stękały. No to niestety mi się nie zmieniło. No szkoda, ale dobra. Może bez niego sobie poradzimy, bo jesteśmy liderami. O kurde, bardzo dużą przewagą nad Estonią i trzecia Austria, więc, jeszcze, więc wreszcie ktoś jest inny. Na pewno, no zobaczymy, zobaczymy. Czasem drugą kolejkę. I niestety Niemcy nas wyprzedzają, a Austria jest na trzecim miejscu. No, no tutaj będzie walka, na pewno duża walka. My mamy, oj, tracimy tylko, no bardzo mało, bardzo mało tracimy, bo punkty dwie dziesiąte. I popatrzmy. I no niestety, dalej przegrywamy. Oj, kurczę, kurczę, kurczę. Austria nas goni, Austria nas goni. Jest naprawdę niebezpiecznie. Naprawdę jest niebezpiecznie, bo kto będzie u nich skakał? Stefan Huber, no to jest naprawdę on niebezpieczny. I niestety Polacy, Polacy są na trzecim miejscu, na pierwszym Estonia, no mamy już troszeczkę straty, ale teraz musiałbym skoczyć bardzo daleko, aby dać nam prowadzenie. Muszę skoczyć bardzo, bardzo daleko. Czy nie aż tak daleko, w klasie tak indywidualnie dało mi by to dopiero... A nie, bo myślałem, że mi tak indywidualnie, co? Ale nie. I teraz popatrzmy, ile muszę skoczyć, aby dać prowadzenie sto trzydzieści i pół. Dam radę, damy radę tyle skoczyć. Nie wiem, dlaczego mi tu się wyświetla sto i pół metr, skoro skoczyłem sto czterdzieści sześć i pół. Toż to będzie dobry skok. To będzie bardzo ładny, to będzie kapitalny skok i będziemy liderami. Wyprzedzimy Estończyków.
Jak? Jesteśmy liderami. Polska sześćset osiemdziesiąt pięć i osiem dziesiątych punktu. I mamy szansę na medal. Ja już swoje skoczyłem. Teraz, żeby inni teraz dobrze skakali. Jestem jedyny na razie, który skoczył powyżej stu czterystu metra. Szkoda, że tak nie było w konkursie. Ale dobra, powinniśmy mieć medal Mistrza Świata. Tak, jesteśmy liderami po tych dwóch grupach, ale no chyba się zapowiada znowu podium Estonia, Niemcy, Polska. Chyba tak, no bo coś czuję, że na przykład no teraz Martin Kolospę skacze, więc... I Polska na trzecim miejscu spadła! Ale bardzo mała strata, bardzo malusieńka strata, jednej dziesiątej punktu do Estończyków. Ale Niemcy, oj, uciekają Niemcy, uciekają Niemcy. Ja mam na razie najlepszą notę, ponad trzysta, ale oni uciekają. Dobra, jesteśmy teraz na drugim miejscu, jesteśmy wiceliderami. Austriacy no szansy już na medal nie mają. Dalej jestem indywidualnie najlepszy. I teraz ostatnia kolejka. Wiecie co? Żeby, żeby ten film był troszeczkę długi, to sobie przesymuluję każdy skok. Popatrzmy, Antti Aalto pff, musi skoczyć dwieście i pół, dwieście osiem i pół metra. A to dlaczego przesymuluję? No bo pewnie gdybym się zakwalifikował do tych wszystkich konkursów, pewnie byście widzieli te wszystkie skoki, ale jednak nie. No i nawet spoko, sto dwadzieścia siedem i pół. Nawet fajnie, że dali taką opcję dawania, e, oglądania skoku przeciwników. No na przykład nie musisz ciągle, znaczy no dla innych może to bez sens, ale dla mnie to duży plus, no bo jednak i na przykład chcę sobie obejrzeć skoki, bo czemu by nie. E, I cóż, czas na kolejnego zawodnika, to będzie reprezentant Austrii, Stefan Huber. No tutaj można liczyć na bardzo dobry skok Austriaka. sto trzydzieści trzy metry w pierwszej serii, chyba tyle skoczył. Musiałby osiemdziesiąt sześć metrów dać. No Austriacy pewnie będą mieli czwarte miejsce po tych wszystkich skokach, a Stefan Huber leci, to jest kapitalny skok. sto trzydzieści dziewięć i pół odjęte cztery i siedem dziesiątych i są liderami Austriacy. O ile tam, nie mogę teraz zobaczyć, ile wyprzedzają. Już szóste miejsce indywidualnie Stefana Hubera. Na razie najdalsze skoki oddał Brankers, ale poczekajmy, bo jeszcze zostało to, to najlepsi zawodnicy z każdego kraju. Cene Prevc, był lider Pucharu Świata. Słowenia na szóstym miejscu, bez szans na medal. Ale pewnie Cene Prevc chciałby oddać bardzo daleki skok. Dobre to było wybicie, to może być bardzo daleki skok. Jest skok chyba nie poza H S. Nie wyprzedzą e, Austriaków, bo musiał skoczyć, musiałby sto pięćdziesiąt metrów skakać, sto trzydzieści dziewięć i pół, czyli tyle samo co mm, Stefan Huber, ale był lepszy indywidualnie. Dwa takie same skoki. I teraz mm, nie patrzyłem, kto tam będzie dalej. To reprezentacja Estonii. Jarosław Kleczek to będzie bardzo potrzebny skok, bo oni są liderami, oni są, oni są groźni, oni mogą wyprzedzić reprezentację Polski. Popatrzmy, Jarosław Kleczek, lider Pucharu Świata. Jarosław Kleczek leci, leci i kapitalny skok. Musiałby zepsuć skok, ale sto czterdzieści jeden i pół jest kolejnym skoczkiem, który skacze poza punkt K S dwa razy, tak samo jak Brankers. Ale Estończykom to daje prowadzenie, a teraz bardzo ważny skok reprezentacji Japonii, Yukiya Sato. Najniższy w stawce. Nie patrzcie na to, co jest czwarty, no bo jednak tu się troszeczkę tak kręci. Japończycy też nie będą mieli szans na podium, ale Yukiya Sato może skoczy daleko. No mogło być lepiej, mogło być lepiej tego Japończyka, sto trzydzieści siedem i pół. Jest to czwarte miejsce dla Japonii, więc przegrywają, tam mi się zdaje, z Słoweńcami, Słoweńcami, Austriakami, Estończykami i Polakami. Nie, ze trzema. To z Polską, Estonią i Słowenią. Albo Austrią. Teraz Robin Pedersen. Też bardzo groźna reprezentacja Norwegii. Czy nie aż tak, no bo siódme miejsce rozczarowujące dla Norwegów. Ale Robin Pedersen poleci daleko. To jest bardzo dobry skok Robina Pedersena. sto trzydzieści dziewięć metrów i to jest piąte miejsce dla Norwegów. Brankers na razie liderem po tych dwóch skokach, ale teraz czas na tych najważniejszych dwóch skoczków. Tymoteusz Cienciała i Dawid Zigiel. Te dwa skoki dadzą może podium tej obu reprezentacji. Polska. Druga. Teraz musi bardzo daleko skoczyć, bo musi pokonać Jarosława Kleczka. I teraz Tymoteusz Cienciała, dwukrotny mistrz świata, czy też będzie kolejny? I będziemy teraz patrzeć. Są odjęte punkty i Polacy liderami będą mieli przynajmniej w najgorszym przypadku srebro, czyli Brankers, Wąsek, Juroszek i Cienciała stają na podium. To było piękne, piękne Mistrzostwa Świata dla Polski. Ale teraz poczekajmy.
Teraz Dawid Siegel. Ile musi skoczyć? sto trzydzieści pięć metrów, aby dać Niemcom Mistrzostwo Świata. I za dwa lata będą tego bronili. Nie wiadomo gdzie. Popatrzmy. Dawid Siegel, to będzie skok. To jest skok po Mistrzostwo Świata dla Niemców. sto czterdzieści jeden i pół. I Niemcy wygrywają konkurs i zostają mistrzami świata. Tak jest. No, pokonaliśmy troszeczkę z przewagą reprezentację Estonii. Na czwartym miejscu Austria. No, nie udało jej się. Słoweńcy na piątym, na szóstym Japonia, na siódmym Norwegia, na ósmym Finlandia. Indywidualnie najlepszym byłbym ja. Ale ja mistrzem świata bym nie został, ale teraz przejdźmy do podium. Halo. Mam nadzieję, że mi się nie zawiesiło. No, pięknie. I tak jest. Niemcy mistrzami świata. LilleHammer. Więc jest dla nich bardzo dobrze. Ja chciałbym zobaczyć klasyfikację medalową. No bo jednak tu nie ma klasyfikacji medalowej, ale przez ten czas sobie policzę, bo Polacy, co my zdobyliśmy? Na konkursach indywidualnych były trzy medale. Dwa złote i jeden srebrny. Czyli trzy i jeszcze jedno srebro, to dwa złote i dwa srebrne. Dla Niemców yy, chyba nikt. Zobaczymy. Dla Estonii dwa razy. Yy, srebro i brąz. I jeszcze yy, brąz kolejny. Yy, dla Słowenii też brąz. Dla Jan Barmek go zdobył. Więc chyba mamy to tyle, bo Niemcy to tak. Yy, mieli tylko złoto indywidualnie. Tak, złoto, in, złoto drużynowo. Złoto drużynowo. Więc mi się zdaje, że to reprezentacja Polski ma najlepszy bilans tych złot. Tak jest, Polska ma najwięcej, bo ma cztery medale. Yy, na drugim miejscu Estonia trzy. Na trzecim miejscu Niemcy, Niemcy jeden, ale złoty. Na czwartym miejscu Słowenia, ale brąz. Więc cóż, no tak się kończą to Mistrzostwa Świata. A tymczasem będą nas czekały konkursy w Bad Mittendorf i Sapporo, czyli loty, co, na, co mnie potwornie cieszy, bo lubię loty. Może tutaj przynajmniej wygram klasyfikację generalną, bo też tutaj są klasyfikacja generalna lotów narciarskich. Punkty F siedem się nie liczą. Wypierdzielaj pan.
Jestem na szesnastym miejscu w klasyfikacji generalnej. Mam nadzieję, że w Bad Mittendorf to odrobię, bo lubię nawet tą skocznię Bad Mittendorf. Ci, którzy oglądali te starsze odcinki, na przykład z FineSkiJumping, e, na przykład Puchar Lotów, to wiedzą, że to była jedna ulubiona z moich skoczni. Później Sapporo i później Rowery, Planica siedem, a na sam koniec podsumowanie, więc cóż, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.